Trzeciej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży Wędkarskiej w Siewierzu. Jak widzicie, pogoda nam dopisała od pierwszego dnia do dzisiejszego wieczora. Bardzo się z tego cieszę, bo impreza w deszczu byłaby z pewnością nieudana. Chciałem powitać na samym wstępie prezesa Zarządu Głównego, przepraszam, wiceprezesa Zarządu Głównego, prezesa Zarządu Okręgu w Katowicach, kolegę Mirosława Iwańskiego, przewodniczącego Rady do Spraw Młodzieży przy Zarządzie Głównym w Warszawie Polskiego Związku Wędkarskiego, kolegę Wiesława Misia. Bardzo nam miło, że naszą uroczystość zaszczycił wiceburmistrz miasta i gminy Siewierz, pan Dariusz Waluszczyk. Jest również z nami członek prezydium Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Katowicach, a także prezes tutejszego koła i gospodarz zbiornika, na którym żeście łowili ryby, kolega Mirosław Winiarski. Jest także z nami sędzia dzisiejszych, dzisiejszych zawodów całej olimpiady, kolega Krzysztof Chwastek. Bardzo się cieszę, że macie tak dobry nastrój. Widać wszystkim, wszystko się udało, wyniki były takie jak trzeba. Pewnie i rekordy. No są niektórzy niezadowoleni, ale mają okazję za niecały miesiąc, nie, za przeszło miesiąc się poprawić. Ale myślę, że czas, aby uhonorować zwycięzców. I w tej chwili oddam mikrofon sędziemu głównemu i poprosimy oficjeli, aby pomogli nam udekorować i uhonorować zwycięzców. Przekazuję mikrofon panu sędziemu głównemu.
Witam wszystkich. Ja przede wszystkim dziękuję i za zaszczyt, że w tym roku już jako drugi, drugi raz wyczytuję zwycięzców Olimpiady Ogólnopolskiej Młodzieży. Do tej pory zdarzało mi się tylko raz w roku, teraz już drugi. Rozpoczniemy standardowo od konkurencji numer jeden, kategoria dwunastu lat. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w Sportach Wędkarskich Siewierz dwa tysiące dwanaście, kategoria wiekowa do dwunastu lat, konkurencja numer jeden, zawody spławikowe. Miejsce pierwsze, Emilia Jurczak, Okręg Białystok, cztery tysiące trzysta trzydzieści punktów. Zapraszamy.
Miejsce drugie Michał Dondela, druga drużyna Katowic, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt pięć punktów. Miejsce trzecie Iwo Czapiewski, okręg Bydgoszcz, trzy tysiące czterysta punktów. Miejsce czwarte Sławomir Gruszka, okręg Kielce, trzy tysiące siedemdziesiąt pięć punktów. Miejsce piąte Michał Kaliciński, okręg Częstochowa, dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt punktów. I miejsce szóste Mateusz Sokół, okręg Skierniewice, dwa tysiące dziewięćset czterdzieści pięć punktów. I o wręczenie pucharów i dyplomów poprosimy pana Mirosława Iwańskiego, zastępcę prezesa Zarządu Głównego i prezesa Zarządu Okręgu w Katowicach, kolegę pana Dariusza Waluszczyka, zastępca burmistrza miasta i gminy Siewierz oraz tradycyjnie trenera kadry narodowej kadetów, kolegę Stanisława. Prosimy.
Brawo, Stasiu! Brawo, panie Stasiu! Żeby ktoś nie buchnął tego aparatu. Iwo, uśmiech!
Ewentualnie już kończymy, już kończymy. Proponuję i teraz zrobimy skok, więc nie?